Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować szklarnię z serii Premium. Model, który widzicie, ma wymiar 210 na 405 cm. Klasyczna bryła szklarni w kolorze białym sprawia, że całość wygląda bardzo estetycznie. Na pewno zgodzicie się ze mną, że taka szklarnia będzie estetycznym dodatkiem w każdym ogrodzie. Proste ściany boczne o wysokości 140 cm zapewniają swobodę wzrastającym roślinom. Wysokość w szczycie 191 cm sprawi z kolei, że Twoja praca w szklarni będzie wygodna i przyjemna. Szerokość 210 cm pozwala na poprowadzenie dwóch wygodnych rzędów upraw oraz dodanie w środku estetycznej gruszki. Ale dlaczego warto wybrać właśnie naszą szklarnię? Po pierwsze, profile. Szklarnia serii Premium w wersji białej zbudowana jest z dwóch rodzajów profili. Dzięki temu cała szklarnia nabierze odpowiedniej wytrzymałości na wiatr i śnieg. Co najważniejsze, farba, która została użyta do pomalowania profili, jest wolna od metali ciężkich przy zachowaniu standardów jakości certyfikacji Qualicoat. Niezwykle istotne jest, aby w szklarni, która ma nam przede wszystkim służyć do ekologicznej uprawy warzyw, materiały oraz ich malowanie nie wpływały negatywnie na środowisko lub nasze organizmy. Co w tym wszystkim najważniejsze? Produkcja oraz malowanie odbywa się w Polsce. Dzięki temu mamy stałą kontrolę nad procesem produkcyjnym i wszystkie komponenty cechuje seryjność i wysoka jakość wykonania. Rama szklarni to gęsta modułowa konstrukcja. W tej serii przęsło wypada co 64 cm. Sprawia to, że całość jest niezwykle odporna nawet na najsilniejsze podmuchy wiatru. Cały montaż konstrukcji odbywa się przy użyciu szybkozłączek. Jest to bardzo szybka i prosta metoda łączenia, a przede wszystkim trwała. Do tego wszystkie śruby używane do połączenia konstrukcji są wykonane z wysokiej jakości stali ocynkowanej. Dodatkowo w szklarni nie ma żadnych elementów spawanych. Musimy pamiętać, że spawanie ocynku przynosi bardzo negatywny efekt. Tak naprawdę tracimy całą ochronę przed korozją w miejscu spawania. Finalnie wpływa to bardzo negatywnie na trwałość konstrukcji. Za odporność na wiatr oraz śnieg odpowiadają również wzmocnienia i mocowania. Są to kluczowe elementy szklarni, które sprawiają, że nawet burzowa i wieczna noc nie będzie szklarni straszna, a Wy będziecie mogli spać spokojnie. W szklarni z tej serii mamy wzmocnienia dachowe. Są to solidne blachy ze stali ocynkowanej o grubości 2 mm. To między innymi dzięki tym elementom żadna zima naszym szklarniom nie jest straszna. Kolejne wzmocnienia znajdziemy na łączeniach szczytu ze ścianą boczną szklarni, również z blachy ocynkowanej o grubości 2 mm. Jednym z istotniejszych elementów w doborze szklarni jest jej montaż do podłoża. Solidne mocowania dolne, które są wykonane również z blachy ocynkowanej 2 mm, pozwolą na trwałe i szybkie przymocowanie szklarni do fundamentu, a także zabezpieczą ją przed porwaniem w trakcie silnych i porwistych wiatrów. Dzięki tej ilości punktów mocowania do betonu mamy pewność, że naszej szklarni nie zagraża nawet bardziej porwisty wiatr. Przejdźmy teraz do kolejnego niezwykle istotnego elementu w szklarni, czyli płyt poliwęglanowych. Przede wszystkim na sam początek warto nadmienić, że wyznacznikiem odporności i izolacji cieplnej nie jest sama grubość poliwęglanu, a także jego gramatura. Dla poliwęglanu 4 mm prawidłowa gramatura, czyli ilość użytego materiału, to 700 g na metr kwadratowy. Oczywiście taka płyta posiada również z zewnątrz warstwę UV o odpowiedniej grubości, która czyni ją odpowiednią do użytkowania właśnie w szklarni przez wiele lat. Elementy niewidoczne gołym okiem, takie jak warstwa UV, są kluczowe w żywotności naszego produktu. Dlatego stosując polski poliwęglan mamy pewność, że posłuży nam na wiele lat i nie zostanie zniszczony przez grad czy silny deszcz. Dobry poliwęglan to już połowa sukcesu. Ważne również jest jego przymocowanie. W serii Premium poliwęglan jest przykręcany modułowo w dużych płatach do konstrukcji szklarni przy użyciu odpowiednich wkrętów z podkładką zabezpieczającą płytę przed zagnieceniem. Wkręty stosowane do mocowania są oczywiście w kolorze białym, dzięki temu nie będą się odznaczać na konstrukcji, tak więc całość wygląda estetycznie. Zastosowanie dużych arkuszy płyt poliwęglanowych zwiększa odporność wiatrową szklarni. Dzięki solidnemu przykręceniu ich do konstrukcji niwelujemy ryzyko oderwania podczas wichury praktycznie do zera. Każdy element poliwęglanu jest przez nas docięty i dogięty, dzięki temu nie ma obaw, że coś zostanie źle wymierzone i w efekcie wpłynie to negatywnie na estetykę całej szklarni. No i oczywiście wpłynie również pozytywnie na szybkość samego montażu i wygodę. Dodatkowo w każdym zestawie jest dodana taśma UV, która zapobiega zbieraniu się brudu oraz insektów w otwartych komorach szklarni. Nasze szklarnie posiadają również wiele rozwiązań, które korzystnie wpłyną na użytkowanie. Drzwi z dwóch stron wpływają bardzo korzystnie na poprawę wietrzenia w szklarni podczas upalnych dni. Dodatkowo podczas montażu możesz zdecydować, czy Twoje drzwi będą dzielone na połowę. Umożliwi to odpowiednie wietrzenie szklarni w chłodniejsze dni, nie wychładzając sadzonek. Innym ważnym aspektem dzielenia drzwi na połowę jest zabezpieczenie upraw przed zwierzętami. Wystarczy zamknąć dolną część drzwi, a góra zostanie otwarta i możemy mieć pewność, że zwierzęta nie wejdą do środka. Otwarte drzwi można zablokować, zapinając je na haczyki przymocowane po obu stronach. Drzwi w szklarniach można otworzyć od zewnątrz i od wewnątrz. Szklarnie PTF Polska to jakość potwierdzona profesjonalnymi testami. U nas nie znajdziesz suchych tekstów bez potwierdzenia takich jak prawdopodobnie najmocniejsza szklarnia na rynku. U nas jest to pewne. Po pierwsze, test w tunelu aerodynamicznym. Jesteśmy jedyną firmą w Polsce, która przetestowała swoją szklarnię w prawdziwie ekstremalnych warunkach. Szklarnie wyruszyły do Instytutu Lotnictwa w Warszawie. Każda z nich została umieszczona w tunelu aerodynamicznym i przykotwiona zgodnie z naszymi zaleceniami z instrukcji montażu. Następnie wiatr o prędkości aż 100 km na godzinę został skierowany na jej bok oraz front. Szklarnia bez uszczerbku poradziła sobie z takim obciążeniem wiatrowym. Dlatego z czystym sumieniem możemy potwierdzić, że nasze szklarnie przeciwstawiają się niejednej wichurze. Zima naszym szklarniom również nie jest straszna. Jak zapewne widzieliście na niejednym zdjęciu, lubimy czasem wejść sobie na dach naszych szklarni i to nie w pojedynkę, a uwierzcie nam, że trochę jednak ważymy. Także śnieg nawet nie zagrozi Twojej szklarni, oczywiście jeśli utrzyma się na dachu, bo jego kąt sprawi, że nadmiar śniegu zawsze się zsunie. Jako polski producent dołożyliśmy wszelkich starań, aby szklarnie PTF Polska były konstrukcjami na lata. Jeśli wiecie już, że nasza konstrukcja to naprawdę solidny i trwały produkt, to musicie wiedzieć również, że dokonamy wszelkich starań, aby cały proces od zamówienia aż do montażu przebiegł zawsze bezproblemowo. Każdy zestaw jest odpowiednio spakowany i oznaczony. Profile, wzmocnienia, każdy element posiada swoje oznaczenie, również w instrukcji montażu, która została zaprojektowana tak, aby przeprowadzić Was przez ten proces krok po kroku. Ilość elementów szklarni nie jest mała, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę ilość śrub, wkrętów, nakrętek i podkładek. Ale dzięki odpowiedniemu spakowaniu w niezależne opakowania wszystko pójdzie sprawnie i bez problemów. Ale zanim zabierzecie się za montaż szklarni, musi jeszcze do Was dotrzeć. Tutaj ponownie bez obaw. Szklarnia jest tak spakowana, aby podczas transportu nie stało się nic złego. Dzięki temu bez obaw możecie czekać na kuriera. Solidne spakowanie oszczędza wiele ewentualnych problemów, które mogą powstać na skutek uszkodzenia towaru, na przykład jak reklamacja, wymiana uszkodzonych elementów i tym podobne. Jeśli po obejrzeniu tego filmu nurtuje Was jeszcze jakieś pytanie, odezwijcie się do nas. Z nami kontakt jest zawsze szybki, a przede wszystkim przyjemny i bezproblemowy. Swoją fachową wiedzą pomożemy Ci w doborze idealnej szklarni do Twojego ogrodu. Pozdrawiamy i zapraszamy na www.tunelefoliowe.eu.